Na koniec, w oczekiwaniu na jutrzejszy mecz biało-czerwonych ze Szwajcarią, podkarpacki akcent euro, czyli symboliczna moneta Fair Play wykonana przez sanockiego mincerza Andrzeja Budzickiego. Ma być pamiątką mistrzostw, jak na razie i oby jak najdłużej szczęśliwych dla naszej drużyny.
Okolicznościowa moneta ma 3,5 cm średnicy. Ozdabiają ją postacie kibiców z szalikami na szyjach, na których są oczywiście polskie orzełki. Jest też napis „Polska zwycięży orzeł biały” oraz symboliczny nominał 1 fair play. Takich monet sanocki mincerz przygotował 300. Jak zapowiada, dostaną je wszyscy członkowie narodowej reprezentacji.
Oczywiście ma ona podziękować naszym piłkarzom za wspaniałą grę i jest monetą kibica, bo na monecie są kibice i jest mowa o najważniejszej sprawie w piłce nożnej, czyli fair play. Grać porządnie.
To już kolejna moneta przygotowana z okazji Mistrzostw Europy w piłce nożnej. Pierwsza powstała na Euro 2012 i także cieszy się dużym zainteresowaniem kibiców, którzy od wielu dni trzymają kciuki za naszych zawodników.
No oczywiście, że tak.
Proszę panów, mamy wnuków, którzy pasjonują się piłką. Mój wnuczek ma 9 lat i jest świetnym bramkarzem, jeździ na turnieje. Teraz głowiłam się, jaki prezent przywieźć z takiej wycieczki, a tu mam świetny.
Sanocki mincerz przygotowuje symboliczne monety z okazji najważniejszych wydarzeń w Polsce i na Podkarpaciu. W tym roku upamiętniły już m.in. 1050. rocznicę Chrztu Polski oraz 75. rocznicę pierwszego zrzutu cichociemnych do okupowanego kraju. W pracowni Andrzeja Budzickiego powstają też monety promujące bieszczadzkie zabytki i przyrodę. W sumie wydał ich już ponad 100.